W przypadku przeziębienia czy sezonowej infekcji często dokuczają nam problemy z gardłem, podwyższona temperatura, kaszel. Wówczas sięgamy po leki obniżające gorączkę czy łagodzące podrażnione gardło. Czy to bezpieczne? Na co należy uważać, stosując leki dostępne w aptece bez recepty, wyjaśnia lekarz medycyny Katarzyna Mikulska.
Grypa i przeziębienie są chorobą, tak jak już wcześniej powiedziałam, wywołaną wirusem i przy tych chorobach niestety stosujemy tylko i wyłącznie leczenie objawowe. Do leczenia objawowego możemy stosować leki ogólnodostępne w aptece właśnie bez recepty i jednocześnie to jakby nie zwalnia nas z obowiązku skonsultowania się z lekarzem, gdyż nie zawsze to, co nam się wydaje, że mamy, prawda, czyli że przeziębienie i grypa, jest to właśnie to, czasami może być tak, że już mamy infekcję bakteryjną, która wymaga leczenia specjalistycznego, mam tutaj na myśli antybiotyki. Natomiast jeżeli chodzi o leki ogólnodostępne w aptece, które możemy kupować bez recepty, najważniejsze jest to, na co mamy zwrócić uwagę, to składniki w tych lekach. Bardzo dobre są leki wieloskładnikowe, gdyż tutaj mamy dobrane odpowiednie składniki w odpowiednich proporcjach. To powoduje, że te składniki nie wchodzą ze sobą w interakcję, nie będą powodowały jakichś działań ubocznych, szkodliwych dla naszego zdrowia i przede wszystkim są dobrane w takich dawkach, że nie jesteśmy w stanie ich przedawkować.